Cześć, nazywam się Magdalena Breza. Mam dwadzieścia jeden lat i trenuję w klubie U L K S Talex Borzytuchom pod okiem trenera Jarosława Ścigały. Swoją przygodę z bieganiem rozpoczęłam w dwa tysiące osiemnastym roku, zaczynając od biegów krótkich, a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku specjalizuję się w biegach średnich. Mój pierwszy medal Mistrzostw Polski zdobyłam dopiero w wieku dziewiętnastu lat na halowych Mistrzostwach Polski na dystansie osiemset metrów. Od tamtego dnia wiedziałam, że swoją przyszłość sportową chcę wiązać właśnie z tym dystansem. Z biegiem czasu uzbierałam w swojej kolekcji osiem medali Mistrzostw Polski w kategoriach U dwadzieścia i U dwadzieścia trzy oraz trzy w kategorii seniorskiej. Pierwszy z nich zdobyłam na Mistrzostwach Polski w biegach przełajowych na dwa kilometry w Bytomiu ubiegłego roku. Wygrana umożliwiła mi wyjazd na Mistrzostwa Europy w Antalii, gdzie nasza sztafeta zajęła szóste miejsce. Drugim był brązowy medal Mistrzostw Polski w biegu na osiemset metrów w Bydgoszczy tego roku. Trzeci zdobyłam niedawno w biegu na dwa kilometry w Lubinie, zajmując trzecie miejsce. Ten sezon był dla mnie szczególnie udany, gdyż poprawiłam pięć swoich rekordów życiowych oraz mogłam reprezentować kraj na Mistrzostwach Europy w Bergen. Wiem, że systematyczna praca i odpowiednie warunki treningowe doprowadzą mnie do jeszcze lepszych rezultatów. Moim celem na następny sezon jest poprawienie swojego wyniku na osiemset metrów do takiego, który kwalifikowałby mnie na letnie Mistrzostwa Europy. W dalszej perspektywie chciałabym biegać na tyle szybko, by zakwalifikować się na Igrzyska Olimpijskie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Ogromny wpływ na mój rozwój sportowy miało trenowanie w pełnym zdrowiu, odpowiednia regeneracja czy zgrupowania, na których w pełni mogłam skupić się na procesie treningowym. Wiem, że współpraca z fundacją umożliwiłaby mi kontynuację mojego rozwoju w najtrudniejszym okresie, jakim jest przejście z kategorii młodzieżowej do seniora. Z tego powodu stypendium przeznaczyłabym na suplementację, sprzęt sportowy oraz zgrupowania, a także badania okresowe czy koszty związane z dojazdami na zgrupowania i zawody.